Byle do okienka, Grażynka.
Do okienka to ty se dzisiaj możesz podejść między zastępstwami na przerwie.
No nie gadaj.
No nie gadam, tylko mówię.
A nie mogli dać komuś innemu?
No a komu, Brydzia?
Tobie?
No a ja mam wtedy lekcję.
To nie jest żadne wytłumaczenie.
A to nie moja wina.
Oczywiście, że nie twoja wina, tylko tego, kto układał plan.
Swoją drogą, ten, kto układał ten plan, musiał być nieźle porąbany.
Dlaczego?
No zobacz, od góry do dołu mam same polskie.
Bo uczysz polskiego, Grażyna.
Mimo wszystko, Brygida, podstawa programowa przewiduje 5 godzin polskiego tygodniowo, a nie 25.
Dla uczniów, Grażynka.
No w takim razie im zazdroszczę.
A ja zazdroszczę tobie, że nie masz zastępstw.
No to idź powiedzieć staremu, że ci nie pasuje.
Stary czy zastępstwa?
W sumie bez znaczenia, w obydwu przypadkach cię zwolni.
Masz rację i co ja wtedy zrobię?
No tego to nie wiem, ale wiem, czego przynajmniej nie zrobisz.
Tak?
No nie pójdziesz na te zastępstwa.